Czy wiesz, że polska Ekstraklasa to nie tylko piłka nożna, ale też gigantyczny motor dla gospodarki? Według raportu przygotowanego przez P U K Polska, P K O B P Ekstraklasa generuje aż jeden przecinek siedem miliarda złotych wartości dodanej rocznie. To nie są puste liczby, mówimy o realnym wpływie na tysiące miejsc pracy, większe obroty w handlu, gastronomii czy turystyce. Średnio każdy kibic wydaje podczas meczu dwieście dwadzieścia siedem złotych. Te pieniądze trafiają do sklepów, barów, restauracji czy hoteli, napędzając lokalne biznesy. Dzięki temu powstaje i utrzymuje się blisko dziewięć tysięcy trzysta miejsc pracy, część tworzona przez same kluby, a część dzięki wydatkom kibiców. Największy wkład do gospodarki ma Legia Warszawa, a zaraz za nią Lech Poznań i Pogoń Szczecin. Ekstraklasa wpływa także na wizerunek polskich miast, przyciągając turystów i zwiększając ich rozpoznawalność. Co ważne, polska liga pnie się też w europejskich rankingach. W poprzednim sezonie zajmowała piętnaste miejsce w rankingu UEFA, a teraz jesteśmy już na trzynastej lokacie. Ekstraklasa to więc nie tylko emocje na boisku, ale także konkretne miliardy złotych i tysiące miejsc pracy. Jeśli liga będzie dalej się rozwijać, jej wpływ na gospodarkę i pozycję w Europie może być jeszcze większy.